Słuchajcie, mordy, po najnowszym filmie, w którym gdzieś tam delikatnie pstryknąłem w nos Saszkę, pewnie większość z was go nawet nie zna, ale no jest sobie tam jakiś Saszka, który robi podobny content do mnie, tylko gówniany. W każdym razie, no jest sobie jakiś tam Saszka i pisze do mnie, Saszka powiedział na jakimś tam live'ie, że czeka tylko na twoją akceptację walki na Fame MMA. Ja nie będę go z tego rozliczał, bo ja osobiście tego nie słyszałem, więc nie mogę mu zarzucić, że tak powiedział. Natomiast dużo ludzi do mnie pisze, że tak powiedział na live'ie, że tam czekają tylko na moją akceptację walki z nim, że coś tam unikam i tak dalej. Po pierwsze, to nikt nie czeka na akceptację walki ze mną, bo ja żadnej propozycji nie dostałem. Po drugie, z tego co się orientuję, przepraszam, a orientuję się dużo, to nikogo z zarządu Fame MMA nie interesuje Sasha w karcie walk, więc muszę was zmartwić. A po trzecie, nie mam ochoty z nim walczyć na Fame MMA, bo tak naprawdę to jest postać, która w internecie kiedyś miała jakieś wyświetlenia, kiedyś miała jakieś zasięgi, obecnie nie reprezentuje sobą ani żadnego poziomu tworzenia tych filmów, ani nie reprezentuje sobą żadnych zasięgów, więc mi też to żadnej korzyści nie przyniesie. Ja na mój stan finansowy nie narzekam, na mój status finansowy, więc żadnej takiej nahypowanej walki i sztucznego konfliktu z nikim innym nie potrzebuję. No a z Saszą nie mam po co się bić na Fame MMA, bo po pierwsze nikt z Fame MMA go tam nie chce oglądać, a po drugie, no dałbym mu wtedy za dużo satysfakcji, dałbym mu wtedy moje zasięgi, dałbym mu wtedy to, na co ja pracuję, bardzo ciężko robiąc dobre filmy dla was. Także przykro mi, muszę was zmartwić, nie ma żadnej propozycji, a nawet jeżeli by była, jeżeli Sasha by zaproponował im, że będzie walczył za darmo, bo może to by ich skusiło, to wciąż ja nie mam po co tego pick-upować. I tak bardzo dużo satysfakcji pewnie mu dam tym, że nagrałem teraz story o nim i jakaś część z 50 tysięcy ludzi, która wyświetla moje instastory, zacznie szukać, kto to jest i jakoś tam znowu wzmocnię mu ten zasięg. Natomiast niech już będzie, bo chcę zakończyć ten temat i nie mam jak odpisywać każdemu z was, więc po prostu powiem to publicznie na Instastory. Zamykam ten temat co do Fame MMA i co do Saszki, The Ownera. No i tak naprawdę to wszystko, mordy. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Bananowe życie. Jutro do Dubaju. Robimy dla was kozackie materiały. 4-5 naprawdę grubych filmów. Trzymajcie się. Piona. Muszę was jeszcze odpiątkować na sekundkę, dlatego że jak już jesteśmy przy tym temacie, to chciałbym zamknąć cały ten temat właśnie Fame MMA. Ogólnie jest to organizacja, którą ja bardzo szanuję. Wiecie, że mam dobry kontakt kumplowy, kumpelski, przyjacielski z Boxdelem, czyli z włodarzem tej organizacji i ogólnie nie wykluczam i nic do nich nie mam i pewnie bym się u nich znalazł albo znajdę się u nich, ale na pewno nie na zasadzie jakiejś nahypowanej walki z kimś, kogo tak naprawdę lubię, tylko dla 100 tysięcy czy 80 tysięcy złotych czy 200 tysięcy złotych, nieważne jaka tam jest stawka. Nie będę wychodził, żeby bić się z kimś, kogo lubię. Jest jeszcze jedna postać w internecie polskim, Ona jest mocna tylko w internecie, co? Możecie wiedzieć, o kogo chodzi, której bardzo nie lubię, która działa mi na nerwach. Natomiast no nie jest mi potrzebne, żeby tutaj teraz rzucać ksywami, jakimiś wyzwiskami do tej osoby i robić dramę pod Fame MMA. Także jak będzie miało do tego dojść, to i tak do tego dojdzie. Teraz mogę z wami zbić pionę.
Po relacji, jakie opublikowali dziś na swoim story Sasha oraz Budda, zadajecie mi wiele pytań, czy mogłoby dojść do takiej walki. Otóż były już wcześniej rozmowy na ten temat. Panowie nie darzą się zbytnią sympatią, tworzą podobny content YouTube'owy. W dodatku Sasha trzyma się bardziej ze mną, Budda z Boxdelem, więc byłaby to na pewno ciekawa walka. Bo pomimo, że z Michałem prywatnie się bardzo lubimy i za chwilę nawet nagrywamy odcinek na YouTube'a, to lubimy tworzyć takie dwa obozy i sobie rywalizować. Na przykład tak jak Michał jest Team Rafon i zobaczysz, że ja będę górą. Zobaczcie, z kim jestem.
Luwindoza, nie?